Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia na wtorek, piętnastego grudnia. I co dziś wylosowałam? Osiem pucharów, krzyż i kotka, który ma na imię Nyks. Kochani, osiem pucharów. Ochota do odejścia od czegoś, od jakichś niewygodnych form egzystencji, z pracy, od sytuacji, w których jesteście obecnie na przykład i która Wam totalnie, kompletnie nie pasuje. Może to też być spotkanie z osobą, z którą mamy jakiś zatarg, jakiś konflikt, ale ten konflikt wynika tylko i wyłącznie czysto z naszej winy. Niektórzy mogą palić mosty za sobą jutro, szukać sobie nowych dróg, szukać sobie nowych możliwości. To tak jakby nie chciało nam się być w tym miejscu, w którym jesteśmy, nie? Emocje nasze są tak wzburzone i po prostu nie pozwalają, nie, nie wydają jakby takiej wewnętrznej zgody na to, żebyśmy się cały czas przy tym utrzymywali, nie? Byli w, te, w tej sytuacji czy w tym miejscu. Niektórzy, kochani, mogą tutaj porzucać jakieś komfortowe sytuacje na rzecz poszukania sobie czegoś lepszego, czegoś nieznanego, ale w naszej opinii, gdzieś tam głęboko, będziemy przekonani, że to, czego szukamy, będzie lepsze niż to, w, w czym obecnie tkwimy, nie? No i to też może być taka chęć wyjścia właśnie z jakiejś rutyny, z jakiejś nudy, z czegoś, co nam się po prostu nie podoba. Tym bardziej, gdzie tutaj mamy, kochani, kartę krzyża, która mówi nam też między innymi o tym, że coś może się zakończyć, nie? Że w ogóle krzyż należy do kart negatywnych. On mówi ogólnie o cierpieniu, o żalu, o jakimś smutku. O, mówi też o lekcji życiowej, którą musimy jakby przerobić, tak? Sytuacja może być dla nas trudna, ale musimy się z nią po prostu zmierzyć. Musimy się z nią zmierzyć, musimy stanąć jakby oko w oko z nią, nie? Jakby z wrogiem i, i pokonać go. Dodatkowo mamy tutaj kartę szóstki, szóstki trefl, która mówi, która jest dobrą kartą dla życia zawodowego, takiego dla kariery zawodowej. Może, może mówić, że tutaj jakiś przełom może nastąpić. Dla niektórych może mówić o awansie albo o podwyżce, ale może też mówić o monotonii w pracy, nie? Że coś nam się nie będzie podobało i od tego chcie-, będziemy chcieli jak najszybciej, jak najszybciej uciekać, chociaż karta ósemki pucharów nie mówi tutaj, że uciekniemy na zawsze, tak? Możemy uciec na chwilę, po to tylko, żeby próbować sobie coś zmienić, nie? W każdym, w każdym razie karta szóstki trefl Mówi też o naszym jakby przeznaczeniu, nie? Tak jak karta krzyża mówi o, o jakimś przeznaczeniu, o jakiejś lekcji życiowej, o jakiejś karmie, tak jutro niestety coś będziemy musieli tutaj sobie przepracować. Inspiracja na jutro. Dzień pełen śmiechu jest y, dobrze spędzonym dniem. Y, I wygląda na to, że rzeczywiście może jutro powinniśmy y, dużo się śmiać, y, nie wiem, rozweselać się po prostu y, wszędzie tam, gdzie tylko będziemy mogli i w taki sposób, w jaki tylko będziemy potrafili. Y, otaczać się właśnie też takimi ludźmi, którzy potrafią wywołać w nas y, uśmiech, czy jakąś radość, radość, rozbawić nas, nie? Tym bardziej, że wibracja dnia również temu sprzyja. No i o wibracji już Wam mówię, kochani. Wibracja właśnie sprzyja śmiechowi, opowiadaniu kawałów, dowcipów, zabawie takiej, ja nie mówię tutaj o zabawie, o imprezie, o tańcach i, i pełnej takiej swawoli, ale po prostu o takim, takiej życiowej jakby poniekąd zabawie, nie? Że czymś tam może będzie, będziemy się, zainteresujemy się czymś po prostu śmiesznym. I dzień będzie sprzyjał też wszelkim pokusom i hazardowi nawet, nie? Więc tutaj warto można by było puścić los na loterii, a nuż widelec, może coś wygramy. Dzień będzie też sprzyjał cielesnym uniesieniom, cielesnym przyjemnościom. W trudnościach możemy spotkać się z ludźmi oto, obsającymi, kochani, przy swoich racjach, takimi upartymi. Będziemy mieli też trudność z rozróżnieniem prawdy od fałszu, od kłamstwa. Możemy też mieć problem z wyciągnięciem takich słusznych wniosków, takich prawdziwych wniosków, nie? Jak już tutaj mówiłam o tym, o tej prawdzie. Możemy też mieć do czynienia jutro z ludźmi, którzy będą dość cyniczni i uparci, ale jednocześnie oni mogą też nas w pewien sposób rozbawiać, rozśmieszać, nie? Więc wyciągnijmy sobie z tego to, co dla nas będzie najlepsze. Możemy też mieć problem z wyrzeczeniem się pewnych przyjemności na rzecz takich bardziej ważnych potrzeb. Jak pokonać to? Czyli tutaj możemy pokonać to, kochani, poprzez zaangażowanie nasze w rzeczy, które tak naprawdę są yy, dla nas ważne i właśnie z wyrzeczeniem się tego, czego tak naprawdę szczerze nie potrzebujemy, tak? Czasami chodzi tutaj o jakąś pierdołę, na przykład yy, nie kupię sobie tej świeczki, bo ważniejszy jest zakup na przykład, nie wiem, yy, żelu pod prysznic, nie? O takie rzeczy też może chodzić, wiadomo, to jest, to są karty dzienne, więc tak naprawdę to mm, może chodzić o takie życie codzienne, o takie pierdołeczki, nie? Kochani, powinniśmy się też odciąć jak najbardziej od osób, które w jakiś pewien sposób na nas toksycznie wpływają. I tutaj też może ta ósemka pucharów o tym nam mówić, że będziemy odchodzić od takich ludzi, od kontaktów z nimi, nie? Rzeczywiście powinniśmy, kochani, Też rozmawiać z ludźmi doświadczonymi w jakiejś dziedzinie życia, która na ten dzień jest dla nas ważna, tak? Czyli jeżeli dla kogoś jest na ten dzień ważny relacja partnerska, będzie chciał porozmawiać o swojej relacji partnerskiej z jakąś tam osobą, która już coś w życiu przeszła, jak najbardziej tutaj można, mogę go zachęcić do, do tego. Kochani, taki to dzień przed nami się tutaj nam pokazuje. Świeczka mi zgasła, pewnie już dawno nawet nie zauważyłam. I kochani, życzę Wam udanego dnia, fantastycznego, dużo śmiechu i dużo takiego luzu, nie? Takiego luzu. Nie spinajmy się za bardzo, nie spinajmy się za bardzo, co ma być i tak będzie. Do zobaczenia, kochani, jutro. Pa, pa.